Cześć, zapraszam Was na kolejną tygodniową prognozę. Jestem Maria, jestem astrologiem i przyjrzymy się w tym nagraniu temu, czego możemy spodziewać się w tym tygodniu. Mamy pierwszy tydzień kwietnia, mamy już od 2 dni kwiecień, 3, ale to będzie pierwszy pełny tydzień tego nowego miesiąca. Jesteśmy już w zupełnie nowej scenografii, w nowym cyklu. Zapraszam Was serdecznie na prognozę miesięczną na kwiecień. I taka różnica pomiędzy tą prognozą tygodniową a miesięczną jest oczywiście różnicą perspektywy, tak samo jak przy prognozie rocznej. Patrzymy bardziej ogólnie na rzut całej energii, tego, czego możemy się krocząco spodziewać, ale też ogólnego nastroju w najbliższych tygodniach. A przy tych prognozach tygodniowych wchodzimy już bardziej w szczegóły i dzień po dniu przyglądamy się temu, co może się tutaj zadziać. I ja ze swojej strony staram się też zawsze dzielić z Wami swoimi narzędziami zdobywanymi przez lata podczas studiów psychologicznych, podczas przeróżnych kursów, praktyk, certyfikacji, między innymi z NVC, z różnych praktyk uzdrawiających i pomagających poszerzać pole swojej świadomości po to, żeby rozwijać się i kształcić. Jest to część mojej drogi, uzdrawianie, leczenie siebie. Dlatego też, że jednym z takich najważniejszych aspektów w moim osobistym horoskopie jest bardzo silna opozycja Chirona, przebywającego w moim domu szóstym, w domu, który jest między innymi związany z uzdrawianiem, ale też pracą, służbą na rzecz innych. Jest to asteroida, o której mówię teraz, bo będzie ona ważna w tym tygodniu. Jest takim gwoździem tego tygodniowego programu. I ta ciekawa asteroida, ten ciekawy obiekt otrzymał archetypiczne znaczenie związane z centaurem Chironem, który w mitologii był uzdrowicielem i mędrcem dzielącym się wiedzą. I jego historia była taka, że został postrzelony zatrutą strzałą i ta rana, której doznał w wyniku tego postrzału, nie mogła się zagoić. Nie można jej było uleczyć, więc on żył z tą raną, ale ona była zawsze otwarta i nieuzdrowiona. Natomiast przez całe swoje istnienie wspierał innych w uzdrawianiu, leczeniu i dzielił się swoją mądrością po to, żeby nieść innym ulgę, uzdrowienie czy też wiedzę.
I moje osobiste doświadczenie jest naznaczone ogromną, ogromną ilością bardzo głębokich ran i jestem już na takim etapie, że mogę to przed sobą przyznać, powiedzieć to o tym i każda z tych ran, mimo swojej głębokości i trudu i cierpienia, które przyniosła mi, była też i jest nadal ważnym elementem tego, kim jestem. I poprzez pracę z każdym z tych trudnych doświadczeń rozwijam się, idę do przodu, zdobywam wiedzę i w pewnym sensie są one motorem napędowym dla dużej pracy, którą wykonuję i też którą staram się dzielić z Wami. Dzisiaj trochę personalnie, trochę osobiście. Ale cieszę się, że mam na ten moment już tyle narzędzi, że moja praca, nie tylko ta astrologiczna, jest w stanie nieść innym pomoc i te konsultacje, które odbywam z Wami, i jestem niesamowicie wdzięczna, że mogę to robić, bo daje mi to w życiu ogromną satysfakcję, są często bardzo niesamowitymi procesami, gdzie czuję, że niosą one realne wsparcie w nie tylko zrozumieniu, ale też częściowym uzdrowieniu, bo na każdej takiej konsultacji staram się dzielić z Wami narzędziami, z którymi zetknęłam się na swojej drodze uzdrawiania, ale też na swojej drodze zdobywania wiedzy. Więc ten Chiron i archetyp zranionego nauczyciela jest bardzo ważny dla mnie, jest jeden z najsilniejszych aspektów w moim horoskopie z opozycją do mojego urodzeniowego księżyca. To też jestem tu i staram się być dla Was przy prognozach, przy konsultacjach, jak tylko się da. A o Chironie w tym tygodniu dużo, dlatego że szykujemy się do pełni. Ta pełnia już tutaj nam narasta, buduje się. I ta pełnia będzie właśnie w opozycji z Chironem. Oprócz tego w poniedziałek Merkury przychodzi do Byka i ten tydzień jest mocno skupiony na komunikowaniu się. Merkury wejdzie w sekstyl z Saturnem, wejdzie w sekstyl z Marsem w tym tygodniu, ale też zaraz na początku tygodnia po ingresie do Byka wchodzi w kwadrant z Plutonem. Te aspekty trudne, czyli opozycje i kwadranty Merkurego z Plutonem i też koniunkcje, mają tendencję do tego, żeby wyciągać nam na światło dzienne jakieś prawdy, jakąś walkę między siłami, które mogą się tutaj zderzać i cały ten tydzień trochę taki ma vibe, jakbyśmy mieli odbywać dużo ważnych rozmów. To mogą być na poziomie wewnętrznym rozmowy również, rozmowy ze sobą, które mogą nam pokazać jakieś elementy naszej rzeczywistości, które są związane z bólem, z jakimiś ranami, z jakimiś doświadczeniami cierpienia, które niesiemy ze sobą. I są takie rany w naszym życiu. Jak myślę sobie o tym, będąc osobą, która w kompulsywny wręcz sposób szuka wszelkich metod, żeby uzdrowić je w sobie, to na dzień dzisiejszy z pełną świadomością i odpowiedzialnością myślę, że mogę powiedzieć, że pewnych ran po prostu nie da się uleczyć i o tym jest właśnie energia naszego Chirona, że są rany tak głębokie i tak trudne, że uleczenie ich po prostu nie będzie nigdy możliwe. Ale to, co możemy zrobić dla siebie, to znaleźć drogę w byciu z tym cierpieniem i odnalezieniu w nim może nie tyle sensu, co znaczenia, które pomoże nam rozwijać się i iść dalej, nie mimo cierpienia, ale wraz z nim. Jako mądrość, jako coś, co może być też pewnego rodzaju ochroną, bo ból jest sygnałem dla nas o tym, przed czym mamy się chronić też. I oczywiście są sytuacje, przed którymi nie jesteśmy w stanie się uchronić. Są sytuacje, które po prostu przytrafiają się nam jako doświadczenie i zostajemy z nimi, mimo tego, że <laughs> nic nie zrobiliśmy po to, żeby z nimi być. Ale są też takie sytuacje, gdzie możemy bardzo dużo zrobić dla siebie, żeby ochronić się, mając pewne doświadczenie przed sytuacjami, które mogą być dla nas krzywdzące. I ten proces uzdrawiania w sobie ran, bólu, cierpienia, trudnych doświadczeń często może Pomóc nam zrozumieć, co możemy zrobić, żeby w przyszłości uchronić się przed kolejnymi ranami. Dlatego zrozumienie tych doświadczeń trudnych, a nie uciekanie przed nimi jest takie ważne i tak rozwijające. I ten tydzień z tą pełnią, która będzie w opozycji z tym księżycem w pełni, który będzie w opozycji do Słońca, oczywiście zawsze tak jest w trakcie pełni, że księżyc jest w opozycji do Słońca, ale w trakcie tej pełni Chiron będzie przechodzić przez serce Słońca, będzie mieć kazimi Słońca i Chirona, który może nam bardzo uwypuklić to doświadczenie, te trudności, te wyzwania. A w związku z tym, że też ta pełnia jest otoczona konstruktywnymi bardzo energiami, tymi sekstylami, sekstylem Merkurego i Saturna, potem jest sekstyl Wenus i Neptuna, który jest taki idealistyczny bardzo, i potem sekstyl Merkurego i Marsa, który może nam dać dużo zapału do konstruktywnej komunikacji. A w dodatku ten Merkury z Plutonem, dużo jest tu rzeczy, które wspierają, ale też bardzo intensyfikują skupienie się na rozwiązywaniu albo uzdrawianiu tego, czego najbardziej potrzebujemy, tego, co najbardziej potrzebuje w nas uzdrowienia. I nie jestem w stanie powiedzieć, że to będzie bardzo lekki tydzień. On wygląda bardzo intensywnie, ale też nie wygląda to dramatycznie. Wygląda to dla mnie na tydzień ważny i ta pełnia jest niesamowicie piękna właśnie do uświadamiania sobie tych naszych ran, bagażu, zauważania ich, bo pełnia nam będzie tutaj coś naświetlać, ale też jest cudowna do oczyszczania się z nich, do odpuszczania, do żegnania się z pewnymi trudnościami, więc coś nam tutaj kulminuje, coś ma taki swój punkt szczytowy, ważny, który domaga się uzdrowienia, domaga się zwrócenia na niego uwagi. Cały ten miesiąc jest taki melancholijno uzdrawiający. Może nam przynieść sporo takich energii, będziemy mieć ich trochę więcej.
Ale ten tydzień jest szczególnie pod to sprzyjający. Jeszcze mamy Merkurego w ruchu prostym przed retrogradacją. Jeszcze mamy Wenus w byku, która będzie temu pomagać, tej komunikacji i tym energiom plutoniczno-merkurialnym. Więc warto go łapać. Warto tę energię wykorzystać na przyjrzenie się sobie, swoim relacjom. To bardzo często wszystko dotyczy relacji z innymi osobami i tym doświadczeniom, które choć trudne, mogą być bardzo, bardzo kształcące i pomocne w naszym dalszym rozwoju. Często te trudne doświadczenia, i wiem to <laughs> sama najlepiej, wracają do nas w takich najtrudniejszych momentach, a w najmniej oczekiwanych, kiedy już wydawało nam się, że po tej ostatniej terapii, po tym ostatnim procesie, po tej ostatniej ceremonii, rytuale, który odprawiliśmy, nagle wybuchają nam w twarz z nową siłą, ale z zupełnie innym wymiarem, żeby pokazać nam, co jeszcze możemy zrobić. I nie jest to w żaden sposób informacja, że nie jesteśmy w stanie czegoś uzdrowić i zawsze będziemy w jakiś sposób wybrakowani przez to trudne doświadczenie. Zupełnie nie. To jest nasze bogactwo, nasze taki kamień węgielny, który zbieramy na drodze w pewnym momencie życia i pracując z nim, szlifując go, aktywnie wykonując wysiłek, możemy stworzyć z niego coś niesamowicie pięknego, rozszczepującego światło, jak diament. Więc życzę Wam w tym tygodniu ogromu takiej spokojnej energii, która pozwoli przyjrzeć się temu, czego najbardziej potrzebujecie i tego, żebyście znaleźli w sobie przestrzeń na dostrzeżenie tych diamentów, które rzucił Wam los pod nogi i może jeszcze są zakurzone i brudne i może jeszcze wyglądają jak coś strasznie czarnego i zniechęcającego, co brudzi ręce, ale Być może można z tym zrobić coś, co stanie się niesamowite i wniesie coś bardzo konstruktywnego dla świata. Nawet jeżeli dziś wydaje się to niewyobrażalne, bo jeszcze trzeba włożyć w to bardzo dużo pracy, to jestem przekonana, że może przyjść inny moment, jeżeli tylko sobie na to pozwolimy. Więc taki tydzień, moi drodzy. Dużo dzisiaj głębi i trochę ten kwiecień będzie taki. Te prognozy mogą takie być. Pewnie nie każdy tydzień, ale ten tydzień taki jest. Więc też chcę podzielić się z Wami tą energią, tym nastawieniem, tą świadomością, żeby w momencie, kiedy zrobi się trudno, bo może być tak, <laughs> może być tak, że połowa tygodnia, zwłaszcza tutaj czwartek, kiedy ta pełnia będzie kulminować, ale myślę, że te dni nabudowujące się do niej też będą intensywne. Może być tak ciężkawo, gęsto i to jest właśnie ten moment, żeby spowolnić, żeby się przysłuchać i pozwolić sobie na doświadczenie tego, cokolwiek się będzie w Was działo. Więc życzę Wam niesamowitej pełni, cudownego tygodnia. Jeżeli chcecie się dowiedzieć bardziej szczegółowo, gdzie ta pełnia może u Was wypadać w horoskopie osobistym, to zapraszam Was serdecznie na prognozy dla ascendentu. I to jest taki najbardziej efektywny sposób wspierania tego kanału. Jeżeli lubicie go, to zapraszam Was do subskrybowania prognoz dla ascendentu. Są to takie symboliczne kwoty, a też możecie w zamian za to otrzymać prognozę, która będzie dużo bardziej osobista dla Was i pomoże Wam jeszcze lepiej zrozumieć tego, czego możecie się spodziewać w tym tygodniu i we wszystkich innych, bo te prognozy są na cały miesiąc. Więc jeszcze raz cudownego tygodnia. Dziękuję Wam za wszystkie cudowne komentarze, za wszystkie wiadomości, za Wasze ciepło, za Waszą obecność i za to, że jesteście tutaj i dzięki Wam mogę się dzielić swoimi doświadczeniami i swoją zdobywaną przez lata mądrością, z pokorą już teraz. Trzymajcie się, cudownego tygodnia.